Siemaneczko! Ja jestem Glawix i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj drugie podejście do tej gry. No oczywiście to jest mój skład. No to zaczynamy. No, jaki skład przeciwnika? 3 brązowe, 3 złote, jedna srebrna. O, i Polak na ramce. No, spoko. Ach, dobra, ciekawe co będzie w meczu. Okej, biegnę przy linii teraz. O, manewr, manewr, manewr. O! O! No nie, już myślałem, że mam piłkę. Okej, udało się. Jesteśmy blisko bramki przeciwnika. I teraz strzelaj! No nie, niestety wytrącił mi piłkę, kurde. Trzeba jakoś to... Trzeba się jakoś postarać. Nie dam mu wygrać. Przynajmniej remis. Dobra, teraz jest! Teraz mamy szansę! Strzelaj! No nie, bramkarz to obronił, kurde, no. No i teraz gościu biegnie skrzydłem, ale nie ma do kogo dośrodkować. Może już ma. No trzeba mu... O Boże, bramkarzu, no! Ale też w ogóle źle zagrałem obroną. No niestety, 1-0 dla przeciwnika. Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj dośrodkowanie, no strasznie złe dośrodkowanie, ale mamy piłkę, już no mieliśmy piłkę. Dawaj, uda się odzyskać, uda się odzyskać. Co jest? No nie było faulu, no panie sędzio, no panie sędzio, co to ma być? No dobra, teraz znowu przeciwnik biegnie skrzydłem. Dobra, odzyskałem piłkę. Nie, bramkarzu! Bramkarzu, ty głupi. Po co się rzucasz, jak odebrać piłki nie umiesz, no. Ej, to...
Dobra, już jesteśmy przy bramce przeciwnika. Tylko teraz trzeba się przedostać. No. Tyle brakowało, no kurde. No nie. Aha, lag. Halo. Aha, okej, nie przegrałem. No, telefon. No dobra, czyli się rozłączył. No to gramy kolejny mecz. Okej, to jest skład mojego przeciwnika. Jedna legenda, jedna srebrna, jedna złota, nieświecąca i reszta brązowa. Zgranie 100%. Trochę będzie trudniej z tym zgraniem, no ale może mamy jakieś szanse. Okej, w poprzedni mecz to nas wywaliło, rozłączyło i było słabo. Okej. Odebrana piłka. Okej, już! Nie. Dawaj! O, blisko. Znaczy daleko od bramki. Wow! What? Ale to był fart. Po prostu fartem go zablokowałem ślizgiem. Okej, okej, okej! Jest szansa i jest gol! Jest gol! Kastrati w 22 minucie strzela pierwszego gola dla mojej drużyny. Yeah! No, po prostu mi goście chyba podał, nie? Wytrącili sobie sami piłkę i jest gol. Mi to pasuje. Wow, ale...
Dobra, dobra akcja, nie laguj! I jest drugi gol! Sergio Molina w 29 minucie strzela drugą bramkę. Dobra, jest szansa. Czy to będzie gol? No niestety piłka omija bramkę, bramkarz no, broni strzał. A dziękuję za podanie. Ja sobie to na spokojnie rozegram. Teraz krótkie podania. I już nie na spokojnie. No, wiedziałem, że do niego poda, ale teraz trzeba wyścig o piłkę. Dobrze, bramkarz broni! Świetna interwencja. No i ciągle jest 2-0. No teraz muszę bronić wyniku, bo ciągle są akcje przy mojej bramce. Nie, samobój, no kurde! Marlo Martinez. No drugi gol tego zawodnika. Aż. Okej, to jakiś strzał z daleka. No niestety piłka chyba wybili mu trochę z równowagi i poszła obok bramki. Dobrze. Mamy szansę. Jakiś strzał i gol! Ovelar w 75 minucie. 3-1 dla mojej drużyny. No, spoko. Mi się podoba. Dobre. Okej. Okej. Teraz zejście trochę. No nie, wytrącił mnie z równowagi, a byłby gol. Gdyby mnie ten obrońca nie dotknął, to byłby gol. Było już by 4-2. No chyba, że by bramkarz obronił. Ale tak blisko, no kurde. Dobre wybicie głową. Dobre, okej. Teraz znowu piłka przy nogach moich zawodników. Trzeba się postarać o jakiegoś czwartego gola może, żeby nie było tak... Nie była taka mała różnica pomiędzy golami. No ale na razie mój przeciwnik ciągle atakuje, jakoś obudził się w końcówce drugiej połowy. Tak! Koniec! Wygrałem 3-2! Jest! 3-2. Pierwsza wygrana w tej Fifie.
No, 4 gole moich zawodników, no i jeden mojego przeciwnika, ale 3-2, no. Dobra, dobry mecz. Okej, wygrałem. 3-2, ale wygrałem. 4 gole mojej drużyny, samobój. Uff, dobra, pierwsza wygrana w tej grze, w tej oto grze. Liczę na więcej. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Ocencie go, like lub dislike i tyle. Trzymajcie się. Nara!